Lepiej zwolnij, będzie czas.
Nie, nie, no! Co miał być? No, naprawiałem się niedawno, no. Co to było? Czemu we mnie wjechałeś?
Mówiłem, zmieniaj pas.
No a ty zjechałeś na lewo. O, samolot leci. A zjechałeś na mnie, na lewo. Po co?
Nieprawda.
No kurde, Need for Speeda się bawi, no. Bo... Nie, te shaderki coś tam niby zmieniły, no. Dobra, będziesz musiał na mnie poczekać. Ponieważ iż ja muszę wstąpić jeszcze do naprawy.
Ja mam dalej.
Ja też mam dalej. Ale ja muszę wstąpić do Katowic właśnie, żebyś...
Kurwa!
<laughs> Co zrobiłeś? Albo wiesz co, czekaj, ile ja mam uszkodzonych uszkodzeń?
Dobra, też muszę jechać się naprawić.
Do... <laughs> O, awaria silnika, zarąbałeś coś.
Wyjebałem.
<laughs> Dobra, no to jedziemy. Czemu mi wyskoczyło, że ten...
Ja pierdolę!
Co robisz?
Nie ogarniam jeszcze wszystkich przycisków na padzie.
<laughs> Ja przejechałem na czerwonym, bo nie chce mi się na tym stawać, bo ja...
Ja mam wyłączone to.
<clears throat> Czy nie no, jak jadę z towarem, to spoko, mogę się zatrzymać, bo to jakby tak trochę faj, fajniejszy klimat i w ogóle, ale jak mam jechać, kurde, potem to mi się nie chce.
No to też tak staje, ale tak to wyłączone.
<laughs> What the fuck? Ty mnie podskoczyłeś. Zmień pas, albo czekaj, nie, nie zmieniaj.
Ale gościu mala.
Nie zmieniaj pasu, bo... Nie, bo kurde, lusterka patrz!
No co?
<laughs> Byś we mnie wjechał, kurde, znowu. Ty patrz w lusterka.
To ty patrz!
Jak patrz, jak kurde, ja jechałem dobrym pasem. Ty powinieneś poczekać, albo...
Nieprawda.
<laughs> Tak. Kurde, zapieprza jak...
Ty, a ten las taki fajny, nie? Fajnie ten las wygląda, tak. W sensie taka droga w lesie. W ogóle takie dróżki, takie, takie ziemne, powiedzmy. Polne, o. Są sztos. Jak się jedzie tak cały czas asfaltem, fajnie jakby się tak na przykład zjeżdżało co jakiś czas na taką dróżkę. Przez las na przykład. Czy coś.
Uważaj, młody, zjeżdżam.
Serio tutaj zjeżdżasz?
No
<laughs> Dalej...
To już, już macie te same towary?
Ta. O Jezu. Nie pojedź kawałek dalej, bo też muszę mieć miejsce. Nie ma tak jak się zatrzymywać w lesie gdzieś na poboczu.
To sobie ten... Intermission teraz. No dobra.
powiem ci, nie wiem o czym.
To wyłączam w takim razie. Skoro wygląda ok.
Czekaj, bo tir jedzie jakiś. O kurde no. Teraz nie wyjadę. Ale typ zapieprza.
Ale pojechał, ty.
Dobra, weź zwolnij, dogonię cię trochę. Ty, ale miasto widać. Ty widzisz? Tak na wzgórzu jesteś. Lel. No typ pocisnął ostro.
Kurwa, wyjebałem, wyjebałem z dwie stówy na tego E T S.
Co?
No bo kupiłem młodemu mapę i sobie.
O, dodatki wszystkie, tak?
Znaczy nie wszystkie, takie te fajniejsze mapy, jakieś kurwa Turcja i tak.
No możesz już jechać, nie?
American też jest spoko.
No właśnie się zastanawiałem, ale to jeszcze na razie ten, na razie się wstrzymam, nie będę. Stwierdziłem, że i tak potrzebuję gierki dla chillu, a E T S się nadaje jak najbardziej.
Kurde, Łajmi, wiesz ile byłoby chicken burgerów za to?
Kurwa, leje i leje.
No u mnie nic nie pada, nie wiem o co chodzi.
Ale jak sobie ten, e, dasz shadery, kurwa, na ten deszcz, ja pierdolę, jak to zajebiście wygląda.
Dałem właśnie.
Kurwa, wtedy to dupę rozpierdala. Nie widzisz nic, kurwa, przed sobą, nie?
No widzę właśnie, Łajmi jeździ, kurde, zjeżdża na ten, <laughs> na linię, na pobocze.
Co? Kiedy młody dwudziestoczterogodzinny? W weekend?
Nie wiem, był już, e, nigdy więcej.
<laughs>
E, stary, dwadzieścia, dwadzieścia, około dwudziestu godzin grania w Valoranta.
No bo wybrałeś sobie grę, kurwa, z retarded, no to co się dziwisz?
Znaczy nie no, jakoś nie byłem znudzony tą grą, chodzi o to bardziej, że no, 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 grałem i spadłem.
<laughs> Lepiej. Wbijamy diament, kurwa i jeb.
<laughs> Następny dzień wracamy do platyny.
No.
<laughs>
A co, spadłeś, kurwa, do Golda?
Z platyny dwójki do silvera aż.
O ja pierdolę.
Więc wiesz. No dzisiaj odbiłem do golda trójki i została mi jedna ranga do wybicia i wrócę do platyny. Kurde. <laughs> Nie moja wina. Nie, bo nie mam w co zbytnio. W sumie jakby nie wiem, nie mam w co. Eurotracka samemu odpalić, żeby jeździć, to tak mech, bo jakby do Eurotracka potrzebny jest aktywny czat, żeby gadać. Co chwilę coś.
<laughs>
Hmm.
Czyli na premierę Shadowlandsów, by the way, wszyscy streamują.
No.
Co, premierę Shadowlandsów?
Ja to...
Może zagram.
O! Shit.
Znaczy ja na prepatcha jeszcze wrócę, tak mi się wydaje.
Szkoda, ale szkoda, że ten, szkoda, że jak kupujesz Shadowlandsy, nie dostajesz B F A. Znaczy, ale jakbym kupił teraz na przykład.
Dostajesz, bo... No to nie, to się nie opłaca, głupi jesteś, kurwa, bo płacisz dwa razy.
Ale chodzi mi, że jak kupię przedpremierowo, to że nie dostaję od razu B F A jakby, bo jak kupię Shadowlandsy, to jakby, że B F A mi dali od razu.
No nie, nie. Kurwa. Za dobrze ma, miało być, kurwa. Blizzard to wiesz, to są pani pieniążki, to, to nie, to nie.
Że oni może by dali, ale y, z preorderem jest o tyle problem, że możesz zażądać zwrotu pieniędzy.
No.
Się ciesz, młody, kurwa.
O, ja też właśnie będę, będę się starał.
Ola!
Co tu się stało, Łajmu? What the fuck? Jak to działa? Czekaj. No jedź tam, gdzie ty? Nie, bo uderzysz we mnie, stój! Nie, to, to zła strona. Czekaj. A dobra. Jeszcze zła. Tam masz barierkę. <laughs> What the fuck?
The fuck?
The fuck? Eee, what the fuck? A, ona się otwiera.
Kurwa. Polsat Games, kurwa, wszedł raz do mnie na kanał.
O kurwa, ty szukają talentu.
Inspire cztery, nie wiem, co to jest. To jest dwa, dwa razy był, nie wiem, kto to jest, poczekaj.
Jakie góry fajne, what the fuck?
Ty, no sztos to wygląda. Przez jakąś wioseczkę w ogóle jedziemy. A to teraz zauważyłem górę, jak tak powiedziałeś w sumie. Jakaś wioseczka fajna. Buchin. Bucin.
What the fuck, fajnie tu.
Ty no, ej, sztos. Ej, nie, bardzo fajnie to wyglądało, to miasteczko małe. Znaczy wioseczka czy coś, nie wiem. O, jadą typy. Ej, on ma fajniejszy trąbik. Jak to się dzieje, że on ma fajniejsze trąbienie? What the fuck? Czuję się oszukany. Pola.
Już więcej Turków. Turków, Boże. Ludzi.
<laughs> What the fuck?
<laughs> Ja sobie zatankuję.
No, ja też. Kurde, tankowaliśmy przy tym. Przy jakby no. Przy starcie podróży, a to znowu trzeba. W sumie przejechaliśmy chyba ponad tysiąc kilometrów, jak się nie mylę. Może mniej trochę, nie mam pojęcia.
No.
Dobra, ale...
Ty, masz przebite koło.
No. Jak? Nie mam. Dobra, lecisz pierwszy, nie? Chyba że chcesz, żebym ja pierwszy leciał teraz.
No to jest.
Mm, to dobra, no to...
Hehe, boy.
Jakie góry.
No fajnie, fajnie to. Podoba mi się. Zwolnij, bo tu zakrętów i w ogóle domy. Zaraz jakiś dzieciak wyskoczy czy coś. Ze stacji wątpię, ale... Ty, what the fuck, ej, fajnie to, to... Serio to fajnie wygląda. Taki domek tutaj, ten, ten pierwszy tak na lewo.
Jakiś port.
No. Dobra, to trzeba powoli, bo tu jedziemy po wzgórzach i w ogóle yy, dużo zakrętów, o krzyż. Więc tu trzeba zwolnić i ostrożnie jechać. Wow, look at, at this. Oj, na lewo i na prawo, ale fajnie, ty. A na lewo takie domki tam na dole jeszcze są jakieś. Sztos, sztos. What the fuck, gdzie my jesteśmy? Tam jakaś tama duża chyba, albo most.
Rumunia to jest.
Ciągle w Rumunii jesteśmy? Nie no. A no bo my tak, bo my do Rumunii jedziemy, nie do Turcji, zapomniałem. W sensie my mamy towar do Rumunii, nie do Turcji. To miałem na myśli. To tak przez ten most pojechać. To jakiś wielki parking czy coś. Na prawo.
Rondo zwolni. Zwolnię jak coś. Careful. O! O mi, ty prawie w znak dupłem. siedemdziesiąt siedem kilometrów. Lol, ej ty. U ciebie też normalna pogoda jest? W sensie jakby, wiesz, bez deszczu i w ogóle? Czy pada?
No mnie kropi.
A, to szkoda, bo u mnie kozak wygląda stary. Ja pierdzielę, ale fajnie. Tak za górki niebo wystaje, takie słońce, wschód jest taki...
No to ja mam też wstaje dzień, ale takie chmury.
Ło. Ale u mnie sztos. U mnie na prawo chmury i na lewo, ale przede mną tak jasno jest fajnie. Widać słońce. Ej, ale zarąbisty teren, what the fuck? Ty pato. Ale to kozak wygląda. Nie no, takimi terenami to ja mogę jeździć, panie, kurde. O, trzeba mu trąbnąć. O, drugi. O, ten drugi mi nie odtrąbił.
Przycisku szukam.
<laughs> Możliwe.
Jak gościu będzie, kurwa, co oni na mnie trąbną? Normalnie ja.
<laughs> Pewnie tak. Ej, nie no, sztos. Mi się podoba to miejsce. To zadupie jest kozak. I most jakiś, o panie. I rze- o, i rzeka. A na prawo pola. Kozak. Wiesz, co by mogli zrobić? Żeby... Znaczy, ale to w sumie... Kurde. To nie, to od tego to jest w sumie American Truck Simulator. Bo tak sobie myślałem, jakby dali do Euro Trucka mapę tego, mapę U S A, ale w sumie Euro Truck, Europa. You know. I na przykład tutaj fajnie czuj... O, ty, jakiś zlot tam na lewo, patrz. Jakieś deale nie- nielegalne.
Nielegalne zgromadzenie.
Dokładnie. O, i to miasto, to miasto czuć, fajnie wygląda, no.
Ej, to miasto wygląda fajnie.
Ale to z dodatku, więc jakby nie ma co się dziwić. Ale taki Wrocek, Warszawa, no tam by mogli, mogliby poprawić.
To miasto spoko wygląda. No i tu jakieś osiedla, fajne. Na prawo. A na lewo jakieś coś też. Ty, złomowisko, patrz, na prawo nawet jest. Jo, kozak. Teraz takie pytanie, po co im tutaj kamienie? Gdzie my przywieźliśmy te kamienie? Do czego my to? Czekaj.
Jakaś f- Firma może, nie wiem, coś. Ty co, co, ro- co tnie drzewo po prawej stronie? Kur... W rogu zieleni.
Dobra, to kończymy. Jeszcze koleś się wpieprzył tutaj. What the fuck? What is he doing?
Na żyletkę zaparkowałem.